Hejka, hejka, ja jestem Bazyl i zapraszam was na pierwszy odcinek z serii To czy To. W tej serii będę odpowiadał na pytania właśnie z typu to czy to. Będę wybierał, która rzecz podoba mi się bardziej albo którą bardziej wolę. Na pierwszy odcinek mam przygotowane różne kategorie, ale jeśli was to zaciekawi, to mogę przygotować inne odcinki z tej serii w danej kategorii, którą wybierzecie w komentarzu. Zanim jeszcze zacznę, uprzejmie przypominam o subskrypcji, kciuku w górę i pozostawieniu miłego komentarza. A więc zaczynajmy. Pierwsza kategoria to jedzenie.
Mięso czy warzywa?
Zdecydowanie wybieram mięso. Z mięska zjem wszystko, a warzywa nie każde lubię. Na przykład jak byłem młodszy, to uwielbiałem sałatę, ale teraz za nią tak nie przypadam. Także moja odpowiedź to mięsko.
Sucha karma czy mokra karma?
Hmm, suchą karmę jem na co dzień, jest to główny składnik mojej diety. Mokra karma jest takim fajnym dodatkiem, ale dosyć szybko mi się nudzi. Więc bym powiedział, że taka mieszanka jest idealnym rozwiązaniem.
Kurczak czy wołowina?
Wiem, że dużo piesków ma alergię na kurczaczka, ale ja kocham kurczaczka, nie mam alergii, nic mi się nie dzieje, także uwielbiam go jeść.
Jabłko czy banan?
Tutaj właśnie znowu kwestia moich preferencji. Kiedyś uwielbiałem banany, teraz dużo częściej jem jabłka. Banana tak, no zjem jak mi dadzą, ale wolę jabłko.
Masło orzechowe czy ser?
O, zdecydowanie masło orzechowe. Kocham masło orzechowe. Jakbym mógł, to bym zjadł cały słoik naraz. Druga kategoria to aktywności.
Spacer czy drzemka?
Zdecydowanie spacer. Kocham spacery, kocham podróżować, chodzić, wędrówkować wszędzie, gdzie się da. Mm, mm. Drzemki to mam na co dzień, także to nie jest jakaś super atrakcja, ale spacery takie dłuższe kocham.
Bieganie czy leniuchowanie?
Hmm, fajnie pobiegać, ale to jest dosyć szybko męczące, ale leniuchować za dużo też się nie powinno, także myślę, że moją odpowiedzią będzie leniuchowanie po bieganiu.
Zabawa w aport czy przeciąganie liny?
Chyba zabawa w aport, bo zawsze jak przyniosę jakąś zabaweczkę albo właśnie kijek, piłkę, to dostanę ciastko, a przyciąganie liny to takie... Mm, nie, wybieram zabawę w aport.
Wyjście do parku czy zostanie w domu?
No, w domu to siedzę dużo godzin w ciągu dnia, także zdecydowanie wybieram wyjście do parku. Może niekoniecznie też do parku, ale na jakiś taki spacer do lasu, albo na jakąś górę wędrówkową.
Śnieg czy słońce?
Jestem miłośnikiem każdej pory roku, także śnieg w zimę, słońce w lato, piękne poranki wiosną, a kolorowe liście jesienią. Trzecia kategoria to ludzie i zwierzęta.
Człowiek czy inny pies?
Ciekawe pytanie. Jak znam człowieka, to bardzo lubię, ale inne towarzystwo innych psów też uwielbiam. Jeśli je znam oczywiście.
Myślę, że to i to, ciężko mi wybrać jedno.
Małe dzieci czy dorośli?
Zdecydowanie dorośli, nie mam kontaktu z małymi dziećmi, także nie mam pojęcia, jak się przy nich bym zachował. Czy, no na pewno byłbym grzeczny, ale jestem przyzwyczajony do dorosłych.
Kot czy królik?
W sumie z żadnym z nich nie miałem takiego bliskiego kontaktu. Najbliżej to byłem kota na podwórkach, sobie przechodził przez płot u sąsiada. Także wybierzmy kota, bo lubię je obserwować.
Jeden opiekun czy cała rodzina?
Cała rodzina, zawsze czekam, aż w domu właśnie wszyscy wrócą z pracy, żebyśmy mogli wszyscy razem siedzieć, także cała rodzina.
Więcej psów w domu czy bycie jedynakiem?
No przyznam wam się, że bywam zazdrosny. Tak, jak przyjedzie jakiś inny piesek z rodziny i moja mamcia go głaszcze, to ja wtedy bardzo dużo atencji od niej chcę, bo jestem jej jedynym pieseczkiem. Także no niby fajnie było mieć towarzystwo, ale czy ta zazdrość by mnie nie wyżarła? Bym musiał się do tego przyzwyczaić, także na razie wybierzmy bycie jedynakiem, bo to na razie się nie zmieni. Okej, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać, czy taka seria i odpowiadanie moje na pytania wam się podoba. Tak jak mówiłem na początku, napiszcie z jakiej kategorii albo już konkretne pytania, jakie byście chcieli usłyszeć moją odpowiedź, a ja postaram wam się odpowiedzieć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Love you, pa!